Okej. Czyli wybrałem chyba inną kasetę niż ostatnio. Jesteśmy w domku, w którym wcześniej, przez który wcześniej przeszliśmy. Zamkniemy okno, bo dochodzą nas bardzo nieprzyjazne dźwięki. Drzwi się otworzyły same. Super. Zaraz narobię w gacie, ale to nieistotne. Dobra, zgasimy latarkę, to nie widać kompletnie nic. Teraz tylko czekać, aż mi coś wyskoczy przed ryj, no. Doskonale po prostu. Tu jakieś figurki, niczego tu nie można otwierać w tych pokojach. Niestety, bo to by zajęło mi troszeczkę czasu, a to skoro nie idzie tego robić, to oznacza jedynie, że musimy iść przed siebie wprost na zjawy, które pewnie czyhają za rogiem którymś. Okej. Tu się leje woda chyba gdzieś, bo coś leci. Poza deszczem oczywiście. Dobra. Okej. Okay. Schodzimy na dół, no. Musimy. O cholera, dobra, coś jest, dobra, widzę go, Slender jest daleko. Mam nadzieję, że to jest jedyne zagrożenie. Cholera jasna, jak on tu wejdzie. Ja nie wiem, czy on się tu zmieści, bo gdzie to taki długi chłop? W tak niewielkim domku. O. Może zagram? Nie mogę. Okej, idziemy dalej. Pytanie, czy Slender jest jedynym naszym zagrożeniem? To jest bardzo istotne. Ja chyba muszę wyjść na zewnątrz. To jest chyba warunek konieczny dalszej rozgrywki. Okej. Niech tak będzie. Oho, dobra, jest tu gdzieś. Jest tu gdzieś, był przede mną, tak? Nie widziałem, okej. No dobra. No retry oczywiście.
No i ta sama śpiewka, bierzemy kamerę i ruszamy przed siebie. Widać go przez okno? Nie. Zabezpiecz w ogóle dom, zamykając wszystkie okna, tak? A jak mam to zamknąć? Czy to już jest zamknięte? Nieistotne, dobra. Ale w domu nic mi nie grozi z tego, co widziałem. Więc jak tu się zabezpieczać? Przed czym? Jak tu nic nie wejdzie? Jestem bezpieczny. Tak? No, tam jest Slender. Widzę go. A, widzę cię. Ale nic mi nie zrobisz, chłopie, bo się tu nie zmieścisz. Więc jestem tutaj całkowicie bezpieczny. Niestety, ale będę musiał opuścić to pomieszczenie. Wtedy już nie będę tak kozaczył. Ale na razie możemy sobie tutaj swobodnie chodzić. No dobra, pozamykajmy te okna, tak? Tak jak kazali. Czy coś się wtedy wydarzy? Cholera, coś słyszałem. Coś słyszałem. Mam nadzieję, że nic tu nie wpełzło do domu. Okej. Idziemy. No, gdzie jest? Gdzie jest? Jest tam, dobra. Ale tak jak mówię, no, poza domem to sobie może stać. Ja pierdzielę, ja się przestraszyłem tej gałęzi. No, co jest? Dobra. No chyba pozamykane wszystko. Tu jest coś jeszcze, tak? Tak, tu jest okno do zamknięcia, tu też, okej. O cholera jasna! Ja pierdzielę, on tu jest, jednak nie, jednak się myliłem. Jednak jestem zagrożony. Ja pierdzielę, ale wyskoczyłem. Ja sobie tak na cwaniaka tu łażę, a on tutaj może wejść. Gdzieś tu jest. Okej, dobra, umarłem. Ja pierdzielę, nie no, to nie jest na moje nerwy przecież. No spróbujmy jeszcze raz. No już teraz nie będę tak cwaniaczył, bo jak widać... No on może wejść do środka. Pytanie tylko, jak to zrobił, skoro pozamykałem okna. Dobra, zamykaj. Wszystkie okna zamykaj w pizdu, teraz już rozumiem powagę sytuacji. Co się zamykają te drzwi do diaska? Ale się zdenerwowałem po prostu. Aż mi kurde powieka zaczęła skakać.
Zamykaj te okna szybko. Tu jest zamknięte, tak. Też. Tu też. Ojejku, skąd ta w tysiąc, co tutaj znowu trzaska? Jeszcze jakaś pozytywka się włączy, no by to szlak trafił. Słyszę głosy, słyszę czyjeś krzyki. Nie, to jest radio. O cholera, dobra, jest Slender. Dobra, mamy go. Mamy go namierzonego. Tutaj są okna pozamykane. Zamknij drzwi. Zamknij okna i zamknij ryj. O kurwa, co to było? Dobra. O Jezus, jest tam, jest w kiblu. Zamknij się. Zamknij się w pokoju. O cholera jasna, ja pierdzielę. Gdzie ja się mam schować, jak on jest ze mną? Spierdzielamy stąd. Ja pierdykam. Gdzie on jest? Nie wiem. Dobra. Ja pierdzielę. Jak to możliwe, że on był w dwóch miejscach jednocześnie? Przecież no... No tak się nie robi. Spróbujmy jeszcze raz, no ale nie wiem. No tak, jest tutaj, wiem już. Przekonałem się na własnej skórze. Kurde no. A teraz na pochybel Slenderowi spróbujemy wylecieć i pobiec w pizdu przed siebie, dokładnie. Co się będziemy szczypać? Chyba nie mogę. No nie. To jest chyba obiektyw, który trzeba odgórnie wypełnić. Tu nie oszukamy Slendera w ten sposób. Dobra. I szybciutko zamykamy. Jedno okno za drugim. Ciach, ciach, ciach. Drzwi się zamykają. Same. Okej. Ale to radio jest wkurzające. Dobra. Czy coś w tym pokoju znajdę? Jakieś okno? Nie. Dobra. Zamykamy drzwi.
Okej, dobra, dobra. Nie boimy się. Slender uwielbia, jak ktoś się boi, a my się nie boimy. Co to przychodzi? Cicho teraz. Nie przerywać mi. Kiedy gram. Pianino. Dobra. Dobra. Okej, ale okno. O, okno, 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 zamknij, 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 dobra. Ej, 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 zaraz, ale dlaczego? Przecież, no ale zaraz, zaraz, no. Bez jaj. No przecież on był za oknem, dlaczego ja zginąłem? Ja spróbuję włożyć inną kasetę, bo jak widzę, może właśnie, może to wspomnienie odtworzymy. Tamto jest zbyt emocjonujące jak na mnie. W tym momencie. Nie wiem, dlaczego on mnie ciągle zabija, pomimo że jest poza oknem.
The date is September 19th, 9 CR, on site of the Matheson family farm, continuing my investigation of Charlie's disappearance.
To jest też posrane, ale już trudno. On brzmi tu jak Peter Parker.
Let's see what we can turn up.
Okej. Jest bardzo jasno, na pewno zaraz się ściemni z tego, co zresztą pamiętam. List do Rose mamy w dupie. Musimy po prostu przemierzyć ten budynek. Tak czy nie? Chyba to jest nawet nieistotne w tym momencie. Pójdziemy wobec tego tędy. Tutaj się coś podnosiło chyba u góry. Tak, dokładnie. Dobrze. Najgorsze jest to, że będziemy musieli zejść do tej piwnicy. To jest też chore w ogóle, co tam się będzie działo. I ja już wiem, że będzie trzeba to wykonać, żeby odpalić ten generator. To będzie konieczne. Tutaj te odgłosy są chore. Idziemy, dobra. Trzeba będzie odpalić generator, to jest podstawa. A do tego potrzebny jest nam kanister z benzyną, który znajdziemy w jednej z piwniczek. Coś kurczę z bieganiem nie za bardzo. Tu sobie tym poletkiem przebiegniemy zaraz. Mam nadzieję, że już nie wyskoczy ta kreatura, co tu będzie biegać później.
My w lewo. Tak, tam pójdziemy później, a teraz zmierzamy do piwnicy cholernej. <clears throat> No mógłby się pospieszyć. Prosto w stronę słońca. Ja myślę, że tam gdzieś wcześniej też było wejście do tej piwniczki, ale już trudno. Już widać, że zbliżamy się do tego miejsca, które jest też bardzo ciemne. Tutaj chyba latarka się sama odpali, czy ja mam? Nie mam latarki! No, aha, okej. Odpaliłem światło, ale to dokładnie tak, tak było. To światło jest takie tutaj na pół gwizdka niestety, co przyprawia mnie o zawroty głowy, ale trudno. No nie mamy innej opcji, ciemno jak w dupie oczywiście, no bo jak może być inaczej? Okej, już się coś zaczyna, bo już słyszę. Dobra, mamy kanister. Ale coś jeszcze tutaj chyba. Aha. Ojeju, jeju. Tu jest wyjście drugie, okej. Kolejny kanister? Oho, dobra, jest. Nie ma. To znaczy, że jest tam, okej. No i co teraz mam zrobić? Tego się właśnie obawiałem. On się zbliża, a ja już walę w galoty. Nie wiem, czy się ruszyć, czy nie. Ale on ma nieproporcjonalnie dużą głowę. Dobra, zniknął. Dobra, do wyjścia. Super. Udało się. O, dobra. Ale już wiem, że ten gnój będzie tutaj biegał po tym polu. No musimy jak najszybciej przelecieć z powrotem do tego generatorka mocy. Wygląda na to, że udało się. Dziwne, że jeszcze nie wyskoczył tak swoją drogą, no ale dobra. Generatorku mocy nadchodzimy.
Dobra. No i tutaj też troszeczkę światła się pojawiło. Jakaś karteczka. Nie mogę jej chwycić. Szkoda, że nie mam latarki, bo tutaj ewidentnie coś powinno być. Za ciemno, zdecydowanie za ciemno tutaj jest i nie wiem do końca, w którym kierunku mam się udać. Chyba to było tutaj, tak. Udało się przejść. Też coś było w tej chatce? Tak. Stare zdjęcie. Stare zdjęcie i coś tutaj w tym pogorzelisku też. Tak czy nie? Otóż nie. A byłem przekonany, że tutaj gdzieś powinienem znaleźć kluczyk do kościoła. A jednak się myliłem. Co też, że tak się wyrażę, troszeczkę komplikuje sytuację, bo teraz nie wiem, co dalej. Czy ten... Co to? Czy ten kluczyk się randomowo pokazuje? Nie wiemy. Ja miałem wrażenie, że on powinien być tutaj, na środku, ale jednak... No jednak nie. A tu? Też nie. No to troszeczkę dupa blada, powiem tak. Jeszcze raz sobie tutaj przejdziemy, żeby mieć pewność, że niczego nie pominąłem. Bo bez sensu było tu wchodzić, skoro tutaj nie ma kluczyka. No ale nie ma. No nie ma. O, jest tutaj coś, tak? Jest kluczyk, okej, super. Faktycznie, czyli on nie respawnuje się w tym samym miejscu po prostu, tylko w różnych. Okej. Tu mamy rysuneczek, bardzo wesoły. Dziecko z poderżniętym gardłem. I jego uśmiechnięci starzy. Typowy spacer z rodzicami, no co?
Dobra, mamy kluczyk. Robi się oczywiście coraz ciemniej, no bo wiadomo. Teraz tylko musimy dolecieć do tej kłódki, otworzyć i wejść do kościoła. Ale na pewno nam będzie w tym przeszkadzał nasz kolega z nieproporcjonalną głową. Tak, tak jest, już dzieje się chlyw. No. Oho, dobra, dobra, on tu sra chyba. Nie przeszkadzajmy mu. Albo on się zgliczował. Oho, dobra, nie, leci na mnie. Dobra, zeżarł mnie, okej. Dobra. Czyli nie srał. Za to ja się prawie zesrałem. Dobra. Dlaczego od tego momentu zaczynamy? Czyli ja znowu muszę biec po ten kluczyk? Mam nadzieję, że nie. Nie no tak, na pewno, no bo byłoby ciemniej, a on tu biega, ciągle słyszę tego gnoja. Trzeba jakoś przebiec w taki sposób, żeby go nie trafić. Mam nadzieję, że to tym razem się uda, bo szkoda znowu lecieć całą drogę. Dobra. O tyle mam tutaj komfort psychiczny, że wiem, iż raczej nie powinno tutaj nic wyskoczyć. Także na tym etapie trzeba tylko wziąć kluczyk i ruszyć w stronę kościoła. No właśnie, już nie ma tutaj tego kluczyka. Czyli on w kilku miejscach tu się pewnie respawnuje. Nie wiem, czy muszę najpierw zdjęcie wziąć, czy... No weźmy, niech jest. No nie ma. No czyli szukamy dalej. Nie jest to niestety takie proste, że się wbiega w to samo miejsce, tylko trzeba połazić.
Gdzie jeszcze może być ten kluczyk? Może się muszę w tej chatce jeszcze rozejrzeć dokładnie? Tu nie ma? Nie. Jest! Ha! Super. No nic, no spróbujemy jeszcze raz przebiec przez to pole. Może tym razem się uda, jak nie, no to już chyba daruję sobie to. Kiedy wracam z kluczykiem, tutaj pojawiają się kolejne odgłosy. Kurde, nie wziąłem rysunku, ale już trudno. Dobra. To nie jest daleko, więc kurczę, no... Miejmy nadzieję, że tym razem się uda. O, dobra. 3, 2, 8. Poszli! Tak. Nie wiem, czy pójście ścieżką jest dobrym momentem. Może właśnie przez to pole mam przelecieć. Słyszę go, słyszę go. Leć, leć, leć. Kurde, kichnąć mi się chce. Proszę, nie teraz. Okej, czapel. Szybciutko, szybciutko. Przed siebie nie obracamy się. Wiem, że jesteś za mną. Wiem. Ale nie boję się ciebie. Dłonie mi się pocą, ale to nie ze strachu, nie. Mamy kłódkę i... Dobra, wchodź. Super. I do kościółka. Zamknij za sobą. Gdzie? Da się? Nie da się, dobra. Dobrze. Tu kolejne elementy, te też, które były na plaży. Ja nie wiem, czy ja to chcę kliknąć. Ale chyba muszę. Coś tu leci. Coś tu, Jezus Maria, jest tam, dobra. O kurwu. Jeszcze ten gnój, nara, zdycham. Ja pierdzielę. No nie no, retry, co znowu od nowa? Znowu od nowa. O kurde. Za dużo. Za dużo się wydarzyło. Zobaczymy, od którego momentu. O, dobra, spróbujmy jeszcze raz. Teraz jestem troszeczkę <clears throat> lepiej przygotowany. Albo i nie.
Najpierw obczaję sobie ten kościół. Gdzie ja tu... Czy ja mam jakiekolwiek opcje ucieczki? Kurwa, Slender wlazł. Ja pierdzielę. Pozbieraj te dzieci, pozbieraj te śmieci, te wszystkie tutaj, co to leży i spadła stąd. Czy znowu ten wejdzie tu? Drzwi są zamknięte. Słyszymy znowu go. Nasz nieproporcjonalny kolega pewnie zaraz wleci tu. Już wleciał, tak? Nie wiem nawet. Cholera, uciekamy. Jest, dobra, leci za mną. Tak. I spadła tędy. Szybko. Zamknij drzwi. Dobra, same się zamknęły, okej. Powiedzcie, że on tutaj nie biegnie. Nie wiem, nie obracam się, lecę przed siebie, dobra. Okej. Niech to się już skończy. Ktoś tam siedzi, czy mi się wydaje? Wydaje mi się, już mam cholera halucynację, niedobrze. Ciągle słyszę tego wyjca. Czy tu coś jest? Nie wiem. Jest na pewno gdzieś Slender, bo słyszę te dźwięki. Coś tam jest, dobra. Następny liścik. Do drogiej Fridy. A się oplułem. Czy ja tu zejdę? Tak. O kurwa, co to było? Jasny gwint! Gnój! Ja pierdzielę, uciekamy szybko. Czy idzie te drzwi zamknąć? Nie. Czy ja już mam biec do auta? Oby tak. Biegnie ten gnój? Tak, biegł. Kamera mi wypadła, tak? Okej, czyli chyba tak musiało być. O cholera. Tak, tak musiało być. Mamy drugą kasetę, ale nie wiem, czy chcemy ją odtwarzać. Czy jestem w tym samym miejscu, w którym byłem wcześniej? Chyba tak. Dobra, spróbujmy. Spróbujmy. Aha, dobrze, no, czyli musimy jeszcze etap ze Slenderem przejść. Czemu nie mogę tego zamknąć? To już jest Aha, czyli okna też randomowo się otwierają i zamykają. Przy każdym odrodzeniu. Coś tutaj nie klikło. Dobra. <clears throat> Dobra. Okej. Nie wiem, po czym rozpoznać te okna, że są zamknięte czy otwarte. O, na coś wszedłem, czy coś tu weszło? Zamykaj, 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 zamykaj. Okej. Dobra. Slender tu jest. Gdzie to radio cholerne się wyłącza, bo zaraz mnie po prostu rozniesie. A, tu jeszcze nie byłem wcześniej. Tu jest radio. Dobra, super, udało się. Okej. Jest garaż. Garaż też by trzeba było zamknąć. Rozumiem, ale wiem, że ta szmata już tu gdzieś wlazła, jest tam. Jak ten garaż zamknąć? Dobra, zamknijmy po prostu drzwi na razie. Dobra. Jest tam. Nie zamknę okna. Zamknij drzwi. To nic nie dało. Czemu cały czas mi ekran skacze? Przecież go tu nie ma. Hide in your room, dobra. Już jakiś postęp. Rozumiem, że moim pokojem jest pokój, w którym się zaczęła misja. O kurwów 1000. Tak chyba musiało być też, tak? Chyba tak.